Pamiętali o tych wszystkich bohaterskich łączniczkach, sanitariuszkach, szyfrantkach Polskiego Państwa Podziemnego, które tak samo jak mężczyźni byli ścigani najpierw podczas okupacji niemieckiej, a potem przez Sowietów i nasze rodzime U B. Szanowni Państwo, ten los, los tych żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego nie, nie był zamknięty tylko w tych murach. On docierał też tam, na zewnątrz. Już na początku lipca komendant Szary, do którego dotarły wiadomości o tym, co dzieje się z jego żołnierzami, co dzieje się z jego rodziną, przyjechał na Kielecczyznę i rozpoczął przygotowania do akcji. Na jego rozkaz porucznik Włodzimierz Dalewski, pseudonim Szparak, który w tym czasie służył w jednej z jednostek w Kielcach, otrzymał rozkaz rozpoznania sił w Kielcach. Porucznik Tadeusz Łęcki, pseudonim Krogulec, porucznik Zygmunt Borkowski, pseudonim Zygmunt oraz podporucznik Wacław Borowiec-Niegolewski otrzymali zadania przygotowania oddziałów. Uzgodniono, że w akcji wezmą udział także dwa oddziały działające w okolicach Radomia pod dowództwem Stefana Bębińskiego-Harnasia i Henryka Podkowińskiego-Ostrolota. Ostatecznie na trzeciego sierpnia wyznaczono koncentrację wszystkich sił w lasach dalejowskich około pięć kilometrów od leśniczówki Kruk, niedaleko od Suchedniowa. W tym samym czasie miały miejsce także inne działania. Pod dowództwem Niegolewskiego upozorowano atak na Szydłowiec, czym wywabiono z Kielc wojskowy garnizon. Wracające samochody były zaś zatrzymywane przez patrol Szparaga na Baranowskiej Górze koło Skarżyska i tymi właśnie autami zgrupowanie miało wjechać do Kielc. Powoli zapadał zmrok. Była godzina dwudziesta pierwsza. Padł rozkaz przestrzelania broni, a chwilę później oddziały załadowały się na samochody. O godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści dotarli na dzisiejszą ulicę Warszawską. Od tamtej strony wjechali na rynek. Stamtąd samochody prowadzone przez przewodników zaczęły rozwozić żołnierzy w określone miejsca. Grupa Niegolewskiego znalazła się na ulicy Sienkiewicza, róg z ulicą Hipoteczną, opanowała pocztę główną i miała ubezpieczać od strony dzisiejszego osiedla K S M. Główne siły wjechały na plac przed katedrą.
Miejscowi przewodnicy bezbłędnie prowadzili ich na wyznaczone miejsce. Na placu przed katedrą wyładowała się licząca około czterdziestu żołnierzy grupa szturmowa. Jej bezpośrednim dowódcą był porucznik Szparak, ale to przy tej grupie znajdował się dowodzący całą akcją Antoni Heda Szary. Po rozładunku ciężarówki odjechały dalej, a grupa szturmowa przez plac przykatedralny przeszła w kierunku więzienia. Mijając pałac biskupi, wystawiono tam placówkę ubezpieczającą. W okolicach katedry rozlokowały się także inne pododdziały z grupy osłonowej, którą dowodził porucznik Henryk Podkowiński Ostrolot. Ich zadaniem było ubezpieczenie akcji od strony Sienkiewicza. Po przeciwnej stronie wzgórza katedralnego rozlokował się oddział Harnasia, który ubezpieczał od tamtej strony. A wreszcie grupa Sęka, który znajdował się w okolicy dzisiejszej muszli koncertowej, osłaniając od strony ulicy Paderewskiego. Nastała godzina dwudziesta czwarta. Wszyscy znaleźli się na posterunkach. Nic nie zakłóciło nocnej ciszy, a żołnierze, widząc przed sobą ponury gmach więzienny i zamkniętą bramę,